Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się na wystawie Przywódcy Insurekcji Kościuszkowskiej. To jest kolejna odsłona Galerii Malarstwa Historycznego Muzeum Niepodległości. Niedawno otworzyliśmy tu wystawę Bitwa Warszawska w twórczości współczesnych malarzy. Była też wystawa Druga Wojna Światowa w twórczości współczesnych malarzy. A teraz prezentujemy wystawę pod tytułem Przywódcy Insurekcji Kościuszkowskiej Hakoba Mikaeliana. Obrazy, cykl obrazów zakupionych do zbiorów Muzeum Niepodległości dzięki decyzji marszałka województwa mazowieckiego Adama Struzika.
Otwieramy dzisiaj wystawę obrazów prezentujących przywódców insurekcji kościuszkowskiej. Znamy tych generałów z różnych obrazów, natomiast to, co jest unikalnego w tej wystawie, to pokazujemy ich 20 lat wcześniej, wtedy, kiedy walczyli w insurekcji kościuszkowskiej. Jest tu i Jan Henryk Dąbrowski, jest i Stanisław Mokronowski, jest i Fischer, jest cała plejada generałów, którzy razem z Kościuszką walczyli w różnych bitwach. Natomiast jest 5 osób, które prezentowały władze cywilnej insurekcji, bo przecież insurekcja utworzyła rząd, Radę Najwyższą Narodową. Tutaj Julian Ursyn Niemcewicz, który był adiutantem Kościuszki, był sekretarzem Kościuszki, był pisarzem, był pamiętnikarzem, który napisał pamiętniki czasów moich, a więc i o insurekcji kościuszkowskiej. Jest tutaj Jan Kiliński, szewc warszawski, który stał się przywódcą rzemiosła i który później został pułkownikiem kościuszkowskim, utworzył 20. Regiment Pieszy Koronny. Jest jeszcze ksiądz Hugo Kołłątaj, który pilnował skarbu. Był w Radzie Najwyższej Narodowej właśnie sekretarzem skarbu. Wystawa ta jest o tyle ciekawa, że w stosunku do podobizn tych osób, które były znane w czasach napoleońskich, w czasach Księstwa Warszawskiego, Królestwa Polskiego, te portrety prezentują osoby 20 lat młodsze, czyli tak jak wyglądały w okresie insurekcji kościuszkowskiej i w tych mundurach, znacznie skromniejszych niż mundury napoleońskie. Zapoznanie się z tymi osobami, przypomnienie ich historii jest rzeczą niezmiernie ważną, bo przecież nie tylko Kościuszko tą samą insurekcję robił, ale miał bardzo wielu współpracowników, a ci współpracownicy w większości kończyli szkołę kadetów, byli wykształceni, byli świadomi obywatele. Później w czasach Księstwa Warszawskiego, Królestwa Polskiego osiągnęli bardzo wysokie stanowiska i cały czas tą ideę kościuszkowską nieśli przez lata.